Hej kochani, tu Martyna. Dzisiaj przychodzę do Was z naprawdę niesamowicie smacznym przepisem, a mianowicie pokażę Wam, jak zrobić w bardzo prosty i szybki sposób domowy krem czekoladowo-orzechowy, czyli domową Nutellę. Nie wiem jak Wy, ale ja naprawdę uwielbiam masło orzechowe i takie czekoladowe kremy, więc połączenie tych dwóch smaków w jeden krem jest dla mnie naprawdę niesamowitym rozwiązaniem. A dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować taki krem z zaledwie 5 składników w zdrowej wersji bez białego cukru. Taka domowa Nutella genialnie sprawdzi się jako dodatek do naleśników, omletów czy innych deserów, kremów, a także jako taki samodzielny deser czekoladowo-orzechowy do zjedzenia, gdy najdzie nas ochota na małe, słodkie co nieco. A więc teraz już bez zbędnego gadania przejdźmy do przepisu. Bazą Nutelli, którą dzisiaj wspólnie przygotujemy, będą oczywiście orzechy laskowe. I jeśli wasze orzechy laskowe są w łupinach, tak jak moje, to musimy je wcześniej albo podpiec w piekarniku, albo podprażyć na patelni, dzięki czemu nabiorą bardziej intensywnego smaku i łatwiej będzie można je obrać ze skórki. Ja akurat dzisiaj wybiorę tą pierwszą z opcji i upiekę je w piekarniku. Dlatego wyłożę je sobie na blaszkę. Blachę wyłożyłam papierem do pieczenia i teraz wstawię moje orzechy do piekarnika, który już nagrzałam do 180 stopni i będę te orzechy piec tak przez 10-15 minut. A kiedy moje orzechy się pieką, zajmę się daktylami, bo to właśnie daktyle nadadzą naszej Nutelli słodyczy. I mam tutaj akurat suszone daktyle, które zaleję wrzątkiem i pozostawię je tak do namoczenia przez jakieś może pół godziny, żeby zmiękły i łatwiej będzie je można miksować. Czas wyciągnąć orzechy. Widzę, że po upieczeniu niektóre z nich fajnie się zezłociły i teraz zdecydowanie łatwiej będzie można je obrać ze skórki. I tutaj macie kilka możliwości. Możecie na przykład umieścić orzechy między warstwami papieru kuchennego i je między sobą pocierać lub wrzucić te orzechy do, dajmy na to, słoiczka, zamknąć go szczelnie i potrząsać, albo jeśli wasze orzechy nie są już tak bardzo gorące, możecie je po prostu pocierać dłońmi i w ten sposób bardzo szybko i bardzo prosto można się pozbyć łupin. O, i gotowe. I tak robimy ze wszystkimi orzechami. Kiedy już wszystkie orzechy obłupaliśmy ze skórki, czas wrzucić je do miksera i zblendować na kremową masę. I tutaj czas miksowania zależy przede wszystkim od waszego blendera i jego mocy. Może to zająć od kilku do nawet 10 minut. Jeśli wasz blender ma mniejszą moc i to miksowanie orzechów będzie ciężko szło, możecie dodać odrobinę oleju kokosowego lub mleka, na przykład kokosowego, co znacznie ułatwi jego pracę. A więc teraz wszystkie moje orzechy lądują w mikserze.
I czas zacząć miksowanie. Moje orzechy już są zmiksowane. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo fajne masło z orzechów laskowych, które już samo w sobie jest smakowite i genialnie będzie smakować w towarzystwie naleśników, omletów czy innych deserów. No ale oczywiście my chcemy zrobić nutellę, a nutella jest czekoladowa, dlatego czas wziąć się za kolejne składniki, a mianowicie mam tutaj gorzką czekoladę, którą już pokroiłam sobie na kawałki, umieszczę ją w garnuszku, a do tego dodam jeszcze mleko kokosowe. I bez obaw, jak widzicie, moje mleko kokosowe jest w formie stałej, ale i tak tą masę będę podgrzewać, więc możecie dodać mleko kokosowe w formie płynnej. Nic się z tym nie stanie, więc dodam je w garnuszku. I teraz mleko wraz z czekoladą będę podgrzewać, aż uzyskam kremową masę, którą będę mogła dodać do moich zmiksowanych orzechów. No to czas je podgrzać. I pamiętajcie, żeby tą czekoladowo-kokosową masę podgrzewać na niewielkim ogniu, mieszając od czasu do czasu, żeby ona nam się po prostu nie przypaliła. Moja czekoladowo-kokosowa masa już pięknie się roztopiła i niesamowicie pachnie. Zdążyła już lekko przystygnąć, więc będę mogła ją dodać do masła orzechowego. Poza tym moje daktyle odsączyłam już z nadmiaru wody i również będę je mogła zmiksować razem z orzechami. Więc teraz dodajmy wszystkie składniki, żeby skończyć naszą domową nutellę. Ok, czekolada już wylądowała z orzechami. A do tego dodam daktyle oraz taką porządną szczyptę soli. A poza tym czasami lubię dodawać jeszcze do mojej nutelli odrobinę odżywki białkowej, tej o smaku kakaowo-orzechowym, dzięki czemu smak nutelli jest jeszcze bardziej intensywny, a do tego taka odżywka nadaje jeszcze więcej słodyczy. Ale dzisiaj robimy taką bazową, klasyczną wersję bez odżywki, więc teraz już pozostaje wszystkie składniki zmiksować razem. Czas zobaczyć, jak wygląda nasza gotowa Nutella. Ok, widzę, że masa jest bardzo, bardzo kremowa, więc teraz możemy ją przelać już do pojemniczków. I oczywiście w tym momencie możecie swoją Nutellę posmakować. Jeśli będzie dla Was zbyt mało słodka, możecie dodać na przykład odrobinę ksylitolu, miodu lub daktyli. Więc teraz przełożę już ją do słoiczka.
Taką nutellę możecie przechowywać w lodówce w szczelnie zamkniętym słoiczku nawet do 2 tygodni. Sprawdzi się ona genialnie do słodkich omletów, naleśników. Na moim blogu możecie znaleźć również przepis na ciasteczka nadziewane nutellą. Są bardzo, bardzo smaczne i możecie właśnie zamiast takiej kupnej nutelli użyć do nich domowej, zdrowej nutelli bez cukru. Ok, tyle chyba wystarczy. I teraz, kiedy moja nutella ostygnie, włożę ją do lodówki. Warto też przed każdym podaniem wyciągnąć taki słoiczek 15-20 minut przed, żeby nutella była w temperaturze pokojowej. I standardowo dokładny przepis wraz z gramaturą i listą składników znajdziecie w linku w opisie filmu. To już by było dzisiaj na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku.